Hej, hej, święta tuż tuż, choineczki trzeba stroić, prezenciki rozpakować. No to my sobie życzmy w takim razie paczuszkę pełnych Z, paczuszek omikronów, żeby nam sypał pięknie dżir, no od czego my tutaj więcej możemy chcieć? A no tak, więcej części do reliktów, więcej przerabiania maców. Kurczę, zapomnieliśmy o jednej tylko smutnej rzeczy. Niestety jest to C G i jedynie co my dostaniemy pod choinkę od C G to figa z makiem z pasterniakiem. No cóż, przejdźmy w takim razie do poważniejszych rzeczy. Mamy grudzień, mamy czas na nasz planer piękny, oczywiście przedstawieniem, także tutaj zaczniemy sobie od toalety, zaprezentujemy, co się w nim zmieniło w porównaniu do listopada, a więc sobie przejdziemy do kolekcji. No i w kolekcji mamy takie rzeczy, że dalej robimy leje, no tutaj się nic teoretycznie nie zmienia. Jedynie co nam doszło tutaj, no to mamy Commander Luke'a Skywalkera już zrobionego z G dwanaście, podbiliśmy go na Relikta siedem. Do tego mamy jeszcze wyfarmiony troszkę więcej shardów, jeżeli idzie o Kapitana Rexa. Brakuje mi w tym momencie już tylko dwudziestu, żeby go zrobić na siedem gwiazdek. Knesa już jest wyfarmiona. Mieliśmy ją wtedy chyba na sześć gwiazdek albo pięć, nie pamiętam teraz dokładnie, wydaje mi się, że było pięć. Plus do tego oczywiście mamy już G dwanaście, brakuje tylko dwóch itemów, żeby ją wrzucić na relikcie. Wicket chyba był na G dwanaście, więc tutaj się nim nie przejmujemy. Leia też została wyfarmiona już na G dwanaście, bardzo dużo pomógł event z Boushh Leją, który się pojawił, no akurat toaleta nie miał okazji jej zrobić, więc bardzo dużo mi to pomogło, żeby shardów uzyskać, jeżeli idzie tutaj podbicie jej. Rolo już mamy też na siedem gwiazdek zrobioną, trzy P O tak samo się zbiera cały czas powolutku z czubaczką, oczywiście nie sam trzy P O. Drogana chwilowo nie farmię, ze względu, że farmiłem te relikty, żeby wbić akurat C L S-a, no i w dodatku jeszcze zaraz Knesę muszę podbić, więc Drogan sobie poczeka w kolejce, jak sami widzicie, jeszcze pełno shardów jest do zbierania. Pełno rzeczy mamy do robienia, więc tutaj akurat nie ma czym się przejmować. Scout Trooper powoli się farmi. No i co? No, no to jest dosłownie tyle, co my zrobiliśmy na toalecie przez miesiąc, więc y, super progresu jakiegoś nie ma, no ale niestety nic tak super kolorowo nie wypada, jakbyśmy chcieli. Po drugie jeszcze trzeba mody pofarmić troszkę, bo brakuje do trójpaczka tutaj, brakuje modów, nie mamy trójkąta. Z tego co pamiętam, C L S też jeszcze takich super pięknych modów nie ma, jakie bym chciał, więc trochę czasu to zajmuje. No i tutaj tak naprawdę no dużo się nie zmieniło. Dorobiliśmy <laughs> dwie, trzy postacie, gdzieś tam podbiliśmy delikatnie i to jest dosłownie tyle, co mamy w toalecie, więc co, lecimy na malucha w takiej sytuacji. No, jeśli idzie o maluszka, no to tutaj w sumie tak naprawdę dalej robię to samo. <laughs> Ciągle męczymy malaka. To jest taka podstawa już od tych dwóch chyba miesięcy czy trzech tak naprawdę. No, jesteśmy coraz bliżej i tutaj mam nadzieję, że przed świętami się uda, więc jak sami widzicie, no itemy są przygotowane. Jedynie czego brakuje to mózgów. Owszem, mógłbym je sobie poczekać spokojnie, aż nam z T B wypadną, czyli pięć T B wygranych i jest.
Ale wiadomo, no korci mnie już skończenie tego maleka, malaka, żeby relikty mieć spokojnie gotowe już na kolejne postacie, więc tutaj no poczekam, skończy nam się T B, dostaniemy nagrody, dostaniemy z gaca jakieś diaksy. No i w tym momencie kupię te ostatnie pięć brakujących, a z kolejnych T W będą się zbierać na inne postacie. No wiecie, już troszkę trwa robienie tego malaka. Ale niestety, no dopóki nie będzie zakończony, uważam, że projekt nie jest zrobiony, bo takie było coś, co chciałem osiągnąć, tak? Więc jedynie co jeszcze jest zrobione na tym koncie i co zostało zmienione, no to mamy generała Grievousa. Grievous jest już zrobiony na relikcie siedem, tyle ile chciałem zrobione, wiadomo, że tylko trzeba popracować nad modami. Cały czas są farmione statki, które są potrzebne w Vulture Droid i Hyena Bomber oczywiście, żeby zakończyć mój projekt. Będziemy oczywiście myśleć co dalej, tak? Bo jeżeli idzie o flotę, no i tutaj kolejną rzeczą, która robiona jest, to jest oczywiście Team Widza, więc tutaj Moff Gideon już ma relikta zrobionego, Generał Veers jest na G dwanaście, Dark Trooper tak samo jest na G dwanaście, no i Colonel Stark jest zrobiony na G dwanaście. No Pieta mamy już dawno na R osiem, więc się nim akurat nie przejmuję. Na razie reliktów nie podbijam Gideonowi, bo tak jak mówiłem, czekam aż tego malaka skończę, dopiero potem będę mógł robić i tak na pierwszy rzut oka zrobię chyba ich po prostu na relikcie pięć, potem zobaczymy ewentualnie jak będzie potrzeba, będę podbijał wyżej, chociaż Dark Troopera mógłbym pomyśleć od razu zrobić na R osiem, ale myślę, że na razie skupię się tutaj, żeby mieli wszyscy R pięć i zobaczymy po prostu jak to wyjdzie. Przejdziemy sobie do średniego konta. Na średnim koncie tutaj wiecie, mamy tak naprawdę ten sam plan. To co się zmieniło, no to mamy Rey na ulcie już zrobioną. E, mamy piątego brata zrobionego na relikcie siódmym już, ósmy brat jest e, no na razie na zerowym relikcie. E, druga siostra mamy G dwanaście, dziewiąta siostra cały czas się farmi, z G jedenaście siedzi, siódma siostra ma tam chyba G osiem, G dziewięć. Ale też shardy są farmione, więc tam nie ma, no gear dziesiąty ma akurat, więc nie ma czym się przejmować. Mm, brakuje Kyrotechów już, jeżeli o to idzie, już mi tam zaczęło tego niestety doskwierać, no ale cóż, to jest to, co każdy ma tak naprawdę. No i teraz tak, jeżeli idzie o przygotowania jeszcze grudniowe, poza tym postanowiłem, że jednak wrzucę tą Rey na relikcie dziewięć, żeby ładnie siekała, więc akurat dlatego też mniej więcej ósmego brata nie robię, ponieważ te części co mam chcę zostawić pod Rey, zobaczyć jak to pójdzie. Oczywiście kryształy idą w ruch, żeby mózgi szybciej uzbierać. No i co, no kolejnym planem będzie dokończenie Zori, no i zrobienie Bena Solo. Tutaj jeszcze rozważam, czy później nie dorobić Barriss, jak i oczywiście pięćdziesiąt R T i, i L trzy. L trzy akurat mam na R pięć po tym zakupieniu paczki, więc tylko podbić ewentualnie na R siedem, jakieś super mody zrobić i naprawdę fajny team by się zrobił do tej Rey. I w sumie na razie to tyle wygląda, bo więcej aktualnie planów pod tym nie mam, bo Ben to też kilka miesięcy zajmie, więc możemy przejść sobie na główne konto. To cały czas robimy leje. W tamtym wypadku mieliśmy Rexa dopiero zrobionego na relikcie, plus do tego Scouta trzeba było wyfarmić Knessę, Drogana i I coś tam chyba jeszcze było. Teraz wam nie powiem, bo nie pamiętam. No ale został już w tym momencie tylko scout mi do zrobienia, więc trzeba Gear wyfarmić, który nie wypada tak super, jakbyśmy chcieli. No i co? Takim życzeniem tego głównego konta jest to, żeby <laughs> na święta była Leia. Mam nadzieję, że nam to się uda. Samą Leję zdobyć, no nie wiem, zobaczymy. No wszystko zależy oczywiście, ile lusterek będzie wypadać, no ale tutaj została już tylko Leia do zrobienia. No i rozważam, czy po prostu jeszcze do tego później nie dorobię sobie, jeżeli idzie oczywiście o jedną postać później, bo zrobimy tą prawdopodobnie Baris po to, żeby ona była do Rejki, żeby ta Rej była bardziej upierdliwa. Także to jest w sumie tyle, co aktualnie robię na głównym koncie, więc cały czas Leję męczę i mam nadzieję, że przed świętami ją skończę. Będzie wymęczona i zobaczymy oczywiście, jak to pójdzie, więc y, oczywiście tutaj skończymy nasz materiał. Dziękujemy za wspieranie. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subik, dzwoneczek, jak chcecie być na bieżąco. No i oczywiście co, ja Wam życzę wesołych świąt, jeżeli o to idzie. Mam nadzieję, że Wasze marzenia i życzenia się spełnią. Także miłego wieczorku Wam życzę. Trzymajcie się i do zobaczenia.